Witam serdecznie i zapraszam na mój kanał Tatuaż pod Lupą. Na tym kanale będę Wam przedstawiał różnych tatuatorów, artystów, różne studia i wyrażał swoją opinię na temat ich prac. Będą to na pewno bardziej lub mniej znane studia, e, dobre lub złe prace. Na pewno każdy z Was znajdzie coś tutaj ciekawego dla siebie. Zapraszam serdecznie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję studio z Poznania. Studio nazywa się Klinika Tatuażu. Głównym tatuatorem, jeśli tak mogę powiedzieć, lub właścicielem tego studia jest pan, który nazywa się Doktór i jego pracę będę dzisiaj omawiał. Stronka studia jest zrobiona na Wixie. No, miarowo wygląda, jest ok, przejrzysta, wszystko super. Ale jak zacząłem oglądać pracę pana doktora, to powiem Wam, troszeczkę się przeraziłem, że studio, które nazywa się profesjonalnym studiem, robi taką chałturę. Można tutaj wymieniać i opisywać naprawdę wszystkie jego prace, bo wszystkie są po prostu tragiczne. Ja tylko skupię się naprawdę na kilku. A powiedzmy, pierwszą z nich będzie tatuaż sowy z diamentem w kształcie serca i różą. Więc zacząć, od czego tu zacząć? Zacznę może od konturu. Większość takich pseudoartystów, pseudotatuatorów robi taki błąd, że chcąc uzyskać grubszą linię, po prostu kilka razy cieńszymi igłami przejeżdża po tym samym miejscu i myślą, że ten efekt, który uzyskają, będzie efektem zamierzonym, czyli grubą linią. Są niestety w błędzie, bo kilkukrotne przejechanie w tym samym miejscu cienkimi igłami powoduje po prostu przecięcie skóry, co bardzo wyraźnie widać u pana doktora na tatuażach, praktycznie na każdych skóry są, są po prostu pocięte.
Cieniowanie jest tragiczne. Nie umie pan doktór um, odgraniczyć trójwymiaru od dwuwymiaru. Nie ma o tym zielonego pojęcia. Stara się uzyskać trójwymiar, ale to powoduje, te staranie <laughs> powoduje, że po prostu tatuaże są ohydne. Kolorystyka badziewna. Nie umie pan doktór dobrać koloru, stonować. Jest po prostu tragicznie. Kolejnym wzorem jest... <laughs> O, to mnie aż rozbawiło. Jest... Hmm, no dobrze. To prawdopodobnie miało być godło polskie, a zamiast tego wyszedł kurczak, bardzo wychudzony, w nieudolnie wytatuowanej, rozdartej skórze, która miała pokazywać zarys Polski, tak mi się wydaje, bo no tak, tak to wygląda, a po prostu jest tragicznie wykonany tatuaż. Tak jak mówiłem, cienie, nawet jak spojrzycie na datę tysiąc dziewięćset czwarty rok, już nie wspomnę o cieniach, które są naokoło tatuażu, czyli coś na zasadzie pokazania, że ta skóra się wygina, czy zamysł jest taki, żeby ta skóra pokazywała trzy D. Jest to bardzo nieudolnie zrobione. Tak samo cień wewnętrzny, który ma pokazywać, że ta skóra znajduje się nad danym obiektem, też jest bardzo nieudolnie zrobiony. Następnym tatuażem jest, hmm, jest to cover. Pan doktor tutaj starał się zakryć coś, co było, nie wiem, chyba jakiś elf czy coś takiego i zakrył to nutami. Tu chyba jakaś gitara, ewentualnie wiolonczela jest w kolorach. Niby pokrycie jest dobre, bo nie widać poprzedniego tatuażu, ale zwróćcie uwagę na linię nut. Bardzo nieudolnie zrobione, bardzo krzywe. Nawet jedna linia, to jest trzecia od dołu, biegnie gdzieś i nagle się kończy po prostu. <laughs> Następnym tatuażem, <laughs> który Wam chcę tutaj opisać, jest portret psa. Powiem Wam, naprawdę trzeba się znać na anatomii zwierzęcej, zwierzęcia, czy na anatomii człowieka, żeby na przykład tatuować Portrety ludzi lub zwierząt. Jak tutaj na przykład widzicie, pan sobie fajnie wszystko niby poodbijał, ale zapomniał o pewnej rzeczy, że jeśli nawet czegoś nie ma na danym zdjęciu, można to dodać, prawda? I pan tutaj raz, że wąsy tego psa bardzo niewyraźne są jedne, a drugich w ogóle nie ma. E, kolejne, ta głowa jest krzywa. W sensie takim, że z lewej strony została po prostu ucięta, mimo że na wzorze, jak zwrócicie uwagę na, na te zdjęcie, yy, ładnie widać zarys głowy po lewej stronie do ucha, a tutaj został po prostu ścięty, skrócony. Nie wiem, może się panu troszeczkę źle odbiło i już nie patrzył na, na wzór. Uważam tatuaż za bardzo nieudany. A jeśli chodzi o portrety, to naprawdę trzeba się przyłożyć do tego. Trzeba mieć pojęcie. Tutaj pan doktor pokazał, że jednak pojęcia nie ma. Jest tutaj portret, który wykonał pan doktor. Portret chłopaka, który prawdopodobnie umarł w wieku dziewiętnastu lat. No, przykra, przykra historia. Więc tak jak mówię, tym bardziej do portretów tatuator powinien podchodzić jakoś bardziej z, <clears throat> z szacunkiem i zaangażowaniem, a przede wszystkim mieć wiedzę na temat, jak tatuować portret. Mm, więc tak, bardzo nieudany, wręcz zjebany portret. A szkoda, bo to na pewno jest coś ważnego dla osoby, która ma ten portret. E, to chyba jest coś na zasadzie zrobione, że to miała być kartka papieru, naszej kartka, e, zdjęcie. Cień na twarzy tego chłopaka jest zrobiony czarnym, a nie pigmentem do cieniowania. Co już widać, jest bardzo przyciemniony, przyciemniona twarz, nieudolnie, nie ma zarysów twarzy tak naprawdę uwypuklonych. Um, ucho masakrycznie, nie wiem co to jest, czy to jest ucho tak naprawdę, czy to po prostu jakiś rodzynek, no aż wstyd, po prostu myślę, że pan doktor się powinien wstydzić za ten tatuaż. Włosy tak samo, po prostu to nie są włosy, to jest tak jak W cartoon robi się, wiesz, że po prostu jest takie zaznaczenie konturu włosu do szpica i wypełnione kolorystycznie. Więc on tutaj coś takiego próbował zrobić, co jest po prostu karygodne w robieniu tatuażu. Ogólnie cały tatuaż do bani. Jest naprawdę wiele prac tego pana, które są po prostu ohydne. Ja wam je przedstawię po prostu w zdjęciach. Zobaczycie na przykład tam głowę lwa, kolejny jakiś portret kobiety z, z koroną. To mnie po prostu rozśmieszył. E, e, całą rękę zrobioną, e, też niby tam kobieta. Oj, coś, coś po prostu okropnego. Nieudolnie wytatuowana ręka. Szok. Biomechanika, coś strasznego. Nieudolne położenie kolorów. Fiolet, a raczej to nie jest fiolet, to jest kolor lawendowy, później jest niebieski. Nie ma żadnego przejścia, nie ma głębi. Skoro biomechanika, to musi być uwzględnione, że coś jest nad, coś jest pod, coś jest bio, coś jest mechaniczne. Trzeba pokazać, co jest co, prawda? A tutaj tego nie widać. Ogólnie mówiąc, tatuaże pana doktora są po prostu tragiczne. Myślę, że pan doktor powinien otworzyć budkę z lodami, a nie salon z tatuażem. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszam na mój kolejny odcinek. Cześć!